No witajcie, tu strony lanke 12, witam was w moim kolejnym odcinku z Among Us. I właśnie czekamy. O dobra, jesteśmy w Among Us i będziemy zaczynać grać, zagramy sobie z innymi graczami. No i na starcie jeszcze wam powiem, proszę was, bijcie te łapeczki. Już mi tak, już mam trochę, już mi idzie dobrze. I jak ktoś mi zasubskrybuje, to wiecie, że ja też tą osobę zasubskrybuję. No i dobra. No poczekam sobie parę minut, aż ktoś dołączy. No i będziemy sobie grać. O, już 6 osób nas jest, nieźle. Ej, patrzcie, ja sobie dzisiaj gram w Among Us jeszcze. Przed tym rundką jeszcze gram sobie w Among Usa i patrzcie. Ja sobie tak nie ruszałem się i nagle tak dołączyłem do jakiegoś gościa, stałem przez chwilę i chciałem pochodzić, właśnie tak pobiegać. I gościu przełączył na takiego speeda, że to było śmieszne nawet. Każdy siebie gonił. O, jest 8 osób już, dobra. Nie mogę się doczekać już jednej rzeczy. No i tak powiem wam, że ja się cieszę, że nagrywam. Cieszę się, że mogę innych oglądać też. Bo w sumie mi się nudzi to, więc lubię was tak pooglądać. Co tam ciekawego nagracie. No i zaczynamy. O, proszę, na starcie. Nawet nie wiedziałem. Okej, teraz zrobimy tak po cichacza, żeby nikt nie wiedział. Musimy to jakoś po kryjemu zrobić. A wiecie co? Zatuję ich. Niech szybko se... Niech wiedzą, że ten... Że ja z nimi jestem. O. Okej. Niech ktoś do mnie sam podejdzie w sumie. O, ja wiem, co zrobię. Spróbuję wyłączyć światło. Czekajcie. Gdzie ja jestem? Czekajcie, jestem...
O kurde, co jest? Aha, zamknąłem. Kurde, co się dzieje? Ja wolę ich nie pozabijać, na razie czekam. O, chwila, to zgłoszę. Żeby nie było. Dobra. Weźmy sobie o czarnego. O. Proszę, żeby nie mnie, bo jeżeli mnie, no to będzie przypał. O! Mnie tylko jedna osoba, dobra, jest. Jest. Idzie dobrze. Dobra, idzie dobrze. Szczerze powiem, idzie na razie dobrze. Okej, lecimy. Okej. Wiecie, co zrobię? Weźmy sobie tu. Weźmy sobie, gdzie to jest pomieszczenie. A, to jest to. Oj, oj, kto zabił?
Ciekawe, kto kogo wybiorą. Proszę nie mnie, bo nie chciałbym przegrać. A już raz mi się udało wygrać. W sumie, bo raz byłem i teraz mi się akurat poszczęściło mi się. I co? Jak wybiorą niebieskiego, to będzie już beka, bo będę miał tylko trzech do zabicia. A, za długo to potrwa. Czemu nie dali na więcej? To by szybciej było. Aby... Może by się szybko skończyło. Ale dobra. Czekamy na wyniki. Kto kogo wylosuje. Jest! Dobra, jest git. Dalej jestem. Dobra, lecimy. Na start weźmy sobie jakiegoś... Tu wejdźmy. Pozatruwam, ja tam pobiegnę. I ich pozabijam. Ojoj, przegrana. Wygrałem. No i tak się myśli w sumie. Dobra, jeszcze jedną rundkę. Oj, co jest? A, dawajcie, jeszcze jedną rundkę sobie zagramy. No, dołączę sobie do nich. A, na tym speedzie, co wam mówiłem, to jest taka beka, że masakra. Dobra, już wezmę tą niebieski, bo mam niebieską bluzę w sumie dzisiaj, to więc będę niebieskim. O proszę, kto tu dołączył? Osoba, którą zabiłem. Niebieski granatownik, jak on mówi jakoś. Oj! Co tak szybko odeszli?
A wezmę sobie... No, pasuje mi to. Okay. O, idealnie. Idealnie pasuje do koloru. Nie chce mi się tak długo czekać. Dobra. No i dobra, wychodzę. Wchodzimy sobie na jakiś serwer. Dobra, nas jest już 6. Ej, ja chcę być czerwony. Chłopie, nie chcę być zielony. Czekaj. Co jest? A nie, ktoś już wybrał. To biorę pomarańcz. Dobra, będę zielony jak czapka, którą mam na głowie. O. Dobra, zaczynamy. Jeżeli ja będę drugi raz, to na farcie normalnie, bo ja nigdy w życiu jeszcze dwa razy. Dobra, zwyczajny jestem. Dobra, lecimy tym. O, ktoś przesadził, na speedzie gramy. Chwila. Jak coś, to będę musiał go skarżyć. Kogoś. Żebyśmy mogli wygrać, to więc wiecie. Dobra. Szybko te zadanka porobimy. Czerwony. Czy to ty? Lepiej, żebyś to nie był ty. Oho, proszę, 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 co tu mamy? Czekaj, jakie zadanie? Kurde, to przyspieszenie mi przeszkadza. Dobra, robimy to szybko. O, XD. Kto zgłosił biały? Kto zabija? Na pewno nie ja. Kto? Wiecie co, ja zagłosuję na... Czekaj, chwila, co tu pisze o kamerze? Nie no, na mnie chcą zagłosować. Czekajcie, biały. Biały, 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 biały. Szybko, biały. Nie mnie. O kurde, mam przekichane, no właśnie. Przegrałem. Dobra, szybko zrobimy coś takiego. Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, XD. Jestem duchem na przyspieszonym tempie. Dobra, żeby tu nic nie robić.
Ej, ja to już robiłem. Aha, ja wiem, czemu nie zrobiłem, bo ponieważ ten, wszystko, bo wtedy wezwali i nie mogłem tego zrobić. Dobra, lecimy. To jest ostatnia rundka, którą gram. Napiszcie w komentarzach, co bym zagrał. Co chcecie, żebym ja zagrał, żebym to nagrał. Napiszcie i dajcie pomysły mi, że na przykład jak chcecie, żebym nagrał Minecrafta, to piszcie w komentarzach i piszcie, co mam zbudować, bo mi się już prawie kończą pomysły, to więc proszę was, piszcie mi też w komentarzach, co mam zbudować. A możliwe, że w następnym odcinku kto mi nieźle poleci, pozdrowię go na moim odcinku i może, no wiecie, pozdrowię tą osobę. Dobra, oż kurczę, ile tu zadań. Czekajcie, tu porobimy te zadanka. No nie, musiał niebieski zgłosić. Okej, biały, biały. Kogo wybieram? No ja chyba z 1000 razy mówię. No nie. Ja zaraz zobaczymy, kto wygra. Czy to biały był? Jeżeli tak, to miałem rację. W ogóle kto ma nick Zupa? Aha. XD, jak może mieć nick Zupa? No właśnie. Jak chcecie ze mną zagrać w Among Us, wbijcie na mojego Discorda, a zobaczymy, możemy razem zagrać. Jak chcecie. O. Aha. To znaczy, że to nie biały. Tylko... Dobra, szukamy czegoś, porobimy, bo wiecie jak to, bo... Aha, dobra, już to się robi. Dobra, to robimy to. Pyk. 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 I pyk. I to jeszcze. Pyk. I teraz zrobimy. Ej, to? Dobra, co zrobimy? Szybko coś, o, tu znajdziemy. Czekaj, o. Bingo. I jest. Dobra, ciekawe kto wygra, bo ja jestem strasznie ciekawy. Dobra, porobimy to, pomożemy. Żeby nie było, żeby wygrali.
Dobra, szybko tu zrobimy oczas, czy już tu? Okej, tu chwilę poczekamy. A tu. Dobra, to pyk. Pyk. No wiecie, żeby o ja. Jeszcze co? Aj, przykro. Ja nie mogę. No okej, co by tu jeszcze porobić? Jestem duchem, to więc nie zginę. Oni zginą. Ja już zginąłem właśnie. Właśnie jest taka beka, bo... No, uda wam się, uda. Brawo. Jak co by tu dać? Nie ma tu nic do roboty. Bez żartów. Co nie ma? Już wszystko zrobiłem. Inni też. No bez żartów. Ja już tu całą mapę przeleciałem. Nic tu nie ma do roboty. Aha, bo wszystko zrobione. Mogę użyć? Nie, nie mogę. No, idź. No. A. Macie 7 sekund. Brawo. Teraz musicie odkryć, kto jest morderem. No, fioletowy zgłosił. Mi się wydaje, że fioletowy lub... Fioletowy był jakiś dziwny. Dobra, dam propozycję, żeby fioletowy. Fioletowy. Może się uda. What? <laughs> Ciekawe, kogo wybiorą, bo jestem ciekawy. Jeżeli źle im podałem, to masakra. Ale mi się najbardziej, powiem wam, że podejrzany jest fioletowy, bo tak naprawdę on nic tak nie robił, tylko stał w miejscu na przykład.
<laughs> O! Ciekawe kto. Czy on był? Chwila, zaraz zobaczymy. No ja, chłopy i baby, nie wiem, która to z nich jest. Dobra, polecę sobie w kosmos. Dobra, zrobimy coś takiego, że powiem wam tak, rundka trochę potrwa, nie ma nic tu do roboty, już wszystko zrobione, tylko trzeba odkryć, kto jest tym murderem, jakby tak można powiedzieć. Wszyscy to duchy. A, Zupa był! No skubaniutki. Dobra, kończymy dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku z Minecrafta lub w Among Us. To piszcie w komentarzach, co mam nagrać i jeżeli w Minecrafta, to piszcie co mam zbudować. No to więc widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.